Hej, hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj wykonamy sobie fajny tutorial jako pierwszy odcinek. Będzie to taka ozdoba wielkanocna, moi drodzy. I co to będzie, moi drodzy? Otóż, kochani, jak już wiecie, będzie to oczywiście kogucik. Ja będę wykonywała ten projekt z włóczki Yarn Art Jeans i na pierwszy ogień oczywiście idzie kolor żółty, taki delikatny żółty i jest to kolor 88. Szydełko 2,5 mm i rozpoczynamy naszą robótkę. Tradycyjnie oczywiście od magicznego kółeczka, czyli pierwszy półsłupek i umieszczamy jeszcze 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Zaciągamy pętelkę i wbijamy się w pierwszy półsłupek. Czyli to już jest pierwszy półsłupek z kolejnego rzędu, czyli mamy 6 półsłupki. 6 półsłupków. Drugie okrążenie musi zawierać 18 półsłupków, czyli pierwszy już mamy i w tym samym oczku wykonujemy drugie. Potem w kolejnym znowu 2 półsłupki w jednym oczku mamy 4, w trzecim też 2 półsłupki w jednym oczku mamy 6, w czwartym 2 mamy 8, w piątym 2 półsłupki w jednym oczku 10 i w ostatnim 12 półsłupków. Ukończyliśmy drugie okrążenie. Przechodzimy do okrążenia trzeciego, w którym musimy mieć 18 półsłupków, czyli pierwszy jest pojedynczy, w drugim 2 półsłupki w jednym oczku, trzeci pojedynczy, w czwartym 2 półsłupki, w piątym pojedynczy, w szóstym 2 półsłupki, w siódmym jest pojedynczy, w ósmym 2 półsłupki, dziewiąty jest pojedynczy, w dziesiątym 2 półsłupki, 11 pojedynczy, w dwunastym 2 półsłupki w jednym oczku. I kończymy okrążenie.
Trzecie. Przechodzimy do okrążenia czwartego, w którym musimy mieć 24 półsłupki, czyli pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy, w trzecim dwa półsłupki w jednym oczku. Powtórzę. Pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy, w trzecim dwa półsłupki w jednym oczku. Proszę tą sekwencję powtórzyć do końca okrążenia i spotkamy się w okrążeniu kolejnym. Ukończyliśmy czwarte okrążenie, w którym mamy 24 półsłupki i teraz, moi drodzy, od okrążenia piątego do okrążenia dziewiątego powtarzamy po 24 półsłupki w każdym oczku, czyli po jednym oczku w półsłupku z poprzedniego okrążenia. I spotkamy się, jak ja już to sobie wykonam. Kochani, ja już skończyłam dziewiąte okrążenie i przechodzę do okrążenia dziesiątego, w którym oczywiście będę znowu rozszerzać, czyli pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy, trzeci pojedynczy, a w czwartym dwa półsłupki w jednym oczku. Pierwszy pojedynczy, drugi, trzeci, a w czwartym dwa półsłupki w jednym oczku. I znowu pierwszy, drugi pojedynczy, trzeci pojedynczy, a w czwartym dwa półsłupki w jednym oczku. Proszę sekwencję powtórzyć do końca okrążenia i od 11 okrążenia do okrążenia 14 powtarzamy 30 półsłupków. Spotkamy się, jak już będę pod koniec 14 okrążenia. Kochani, ja już ukończyłam 14 okrążenie. Przechodzimy do okrążenia 15, w którym znowu będziemy rozszerzać. Pierwszy pojedynczy, drugi, trzeci, czwarty pojedynczy, a w piątym dwa półsłupki w jednym oczku. Jeszcze raz. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty pojedynczy, a w piątym dwa półsłupki. Tą sekwencję powtarzamy do końca okrążenia i spotkamy się w okrążeniu 16. I od 16 okrążenia do okrążenia 19 powtarzacie 36 półsłupków. Ja spotkam się z Wami pod koniec 19 okrążenia.
Kochani, i przechodzimy do okrążenia 20 i w tym okrążeniu ja już sobie je zrobiłam. Wykonujemy naprzemiennie. Pierwszy jest pojedynczy, w drugim dwa półsłupki w jednym oczku i to powtarzamy do końca okrążenia. To nam da takie diametralne rozszerzenie i wtedy uzyskamy 54 półsłupki. I okrążenie 21, czyli w każdym oczku wykonujemy po jednym półsłupku. Oczywiście nie przejmujcie się, jak będzie się Wam troszeczkę falowało na początku, ale to oczywiście zniknie. Czyli ja kontynuuję sobie już 21 okrążenie. Wy wykonajcie sobie 20 i potem 21. Przypominam, że w 20 okrążeniu pierwszy półsłupek jest pojedynczy, w drugim wykonujemy dwa półsłupki w jednym oczku i sekwencję powtarzamy do końca okrążenia. Ja ukończę 21 i powiem Wam, co dalej. Kochani, 22 okrążenie. Rozpoczynamy pierwszy pojedynczy, w drugim dwa półsłupki, trzeci pojedynczy, w czwartym dwa półsłupki, piąty pojedynczy, w szóstym dwa półsłupki, siódmy pojedynczy, w ósmym dwa półsłupki, dziewiąty pojedynczy, w dziesiątym dwa półsłupki, 11. pojedynczy i w 12 dwa półsłupki w jednym oczku. To tak. I kolejne półsłupki wykonujemy do końca tego okrążenia pojedynczo. W ten sposób uzyskaliśmy w tym okrążeniu 60 półsłupków. Ja sobie to ukończę i spotkamy się w okrążeniu 24. Oczywiście, kochani, przejęzyczyłam się, ja ukończyłam 22 okrążenie, w którym właśnie dodawałam tutaj te 6 półsłupków, później do końca okrążenia przerabialiśmy pojedyncze, a od 23, czyli od tego okrążenia do 32 powtarzamy w każdym oczku, moi drodzy, po jednym półsłupku. Zatem spotkamy się w okrążeniu 32.
Kochani, i ja już ukończyłam sobie do 32 okrążenie, 60 półsłupków. Zobaczcie, już nam troszeczkę ten kogucik nabrał kształtów. Teraz będziemy tu zwężać tą podstawę i oczywiście dodałam już oczy. Tył jest troszeczkę szerszy, żeby też ten kształt, zobaczcie, był taki fajny. Tu jest zaokrąglony, a tu jest troszeczkę większy. I teraz przystępujemy do zwężania, czyli pracujemy na tej drugiej poprzeczce. Na tej drugiej poprzeczce oczka, półsłupka. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, pojedynczy, ósmy pojedynczy, a dziewiąty i dziesiąty przerabiamy razem. Jeszcze raz. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy pojedynczy, a dziewiąty i dziesiąty przerabiamy razem. Proszę tak powtórzyć do końca okrążenia i spotkamy się w okrążeniu 34, ponieważ to jest 33 okrążenie, tu będziemy mieli 54 półsłupki, jak ukończymy, więc spotkamy się w okrążeniu 34. I moi drodzy, ukończyliśmy okrążenie 33 i przechodzimy do okrążenia 34, w którym będziemy musieli mieć 48 półsłupków. Czyli pierwszy pojedynczy, tu już się wbijamy normalnie, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy pojedynczy, a ósmy i dziewiąty przerabiamy razem. Jeszcze raz, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy pojedynczy i ósmy i dziewiąty przerabiamy razem. Proszę powtórzyć to do końca okrążenia i spotkamy się w 35. Kochani, przechodzimy do okrążenia 35, czyli pierwszy pojedynczy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty pojedynczy, a siódmy i ósmy przerabiamy razem. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty pojedynczy, a siódmy i ósmy przerabiamy razem. Proszę powtórzyć sekwencję do końca okrążenia i spotkamy się w 36. okrążeniu. Rozpoczynamy okrążenie 36. Pierwszy pojedynczy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, a szósty i siódmy przerabiamy razem. Powtarzamy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty pojedynczy, a szósty i siódmy przerabiamy razem. To nam da w tym okrążeniu 36 półsłupków. Proszę przerobić tą sekwencję i spotykamy się w kolejnym okrążeniu. Okrążenie 37, czyli pierwszy, drugi, trzeci, czwarty pojedynczy, a piąty i szósty przerabiamy razem. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty pojedynczy, a piąty i szósty przerabiamy razem. Proszę tak wykonać do końca okrążenia tą sekwencję i spotykamy się w kolejnym okrążeniu. Kochani, i zanim przejdziemy do okrążenia 38, ja już tu sobie wypełniłam mojego kogucika. Już mogę zauważyć, że właśnie wygląda mniej więcej w ten sposób. Tu jest lekko rozszerzony, tu ma ten taki ala brzuszek i teraz będę zwężała dalej. Oczywiście na końcu jeszcze go postaram się więcej wypchać, żeby po bokach wszystko ładnie było, więc przystępujemy do okrążenia 38.
Będzie troszeczkę trudniej, wiadomo, bo jest wypełnienie, ale można zawsze później wypełnić. Pierwszy jest pojedynczy, drugi pojedynczy, trzeci pojedynczy, a czwarty i piąty przerabiamy razem. Pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy, trzeci pojedynczy, a czwarty i piąty przerabiamy razem. Proszę tak zrobić do końca okrążenia i zauważcie, że ta linia, którą wykonywaliśmy tutaj, to jest to miejsce, pozwoli nam, że potem będzie się nam ładnie kurka, znaczy kogucik układał. Także skończcie 38 okrążenie i przejdziemy do 39. Okrążenie 39, moi drodzy, czyli pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy i trzeci i czwarty przerabiamy razem. Pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy i trzeci. I trzeci i czwarty przerabiamy razem. Proszę tak zrobić do końca okrążenia. Okrążenie 40 to jest jeden pojedynczy, a drugi i trzeci przerabiamy razem. Ewentualnie można jeszcze sobie zrobić dwa półsłupki razem, żeby mieć 6 półsłupków i wtedy zszyć tutaj ten dół kurki. Pamiętajcie, żeby więcej wypełnienia było tutaj, tutaj w szyi naszego koguta oraz tu. Ewentualnie tu nie napychamy tak mocno, ponieważ to ma być dość płaskie. Chyba że wolicie, żeby było bardziej okrągłe, no to wtedy wiadomo, można na maksa dać wypełnienia. I moi drodzy, spotykamy się w kolejnym, drugim odcinku, gdzie pokażę Wam, jak wykonać dzióbek, tu ten skrzydełka oczywiście i oczywiście inne elementy, tak aby ten kogut nabrał odpowiedniego wyglądu. Także Was serdecznie zapraszam na odcinek drugi. Pozdrawiam serdecznie, buziaki, pa pa!